Nie da się po prostu tam przejść. Zobaczymy, zaraz dronika puścimy, bo w miarę niewiele i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Plotka internetowa czy nie. Czy ten szlak jest zamknięty, czy otwarty. Za sekundkę się przekonamy. No siemanko ludzie, ludziska, słuchajcie, to znowu ja. Wybraliśmy się tutaj na ten wulkanik. Przeczytaliśmy tutaj na internecie, że ta lawa już dostała się do tego szlaku numer 1, że tak powiem, i się nie da tam dojść. Za jakiś czas się przekonamy, czy jest prawdą, czy nie. Na pewno z tyłu tam usypali fajny po prostu korytarz, żeby ci turyści tutaj mieli wygodne po prostu dojście do tego wulkaniku. A czy to jest prawda, czy nie, zobaczymy. Na pewno już tak spektakularnej erupcji nie ma, jak wstawiłem 2 tygodnie temu ten filmik. On co 8 minut bardzo ładnie strzelał do góry. A czy nam się uda w ogóle z tej strony dojść, czy nie, to nie wiem. No jest bardzo mało, zobaczcie, turystów, gdzie idą. Można powiedzieć, że jest garstka. Ten drugi szlak tam z tyłu jest zamknięty, więc tutaj zostaje ten nam. Być może, że wejdziemy tutaj do tego punktu, gdzie staliśmy wcześniej i się zawrócimy. No ale zobaczymy. Tak jeszcze chciałem poinformować Was, że od kilku dni prowadzę taką bardzo agresywną kampanię zdobywania nowych widzów i po prostu rozsiewam te ziarenko, co u saniaków słychać, gdzie się da po prostu. I powiem Wam szczerze, że naprawdę mam rezultaty. Nie wiem, czy to jest poprawne, Ale tak naprawdę, słuchajcie, poznałem bardzo dużo nowych, fajnych ludzi, gdzie wcześniej, gdzie się ograniczałem po prostu do tylko i wyłącznie do odpowiadania na te komentarze, które po prostu do mnie ktoś napisał. No nie było, była garstka ludzi takich naprawdę miłych, fajnych, gdzie serdecznie ich pozdrawiam, a że tak powiem, w ostatnim tygodniu naprawdę przybyło bardzo dużo fajnych i wartościowych ludzi, gdzie też ich serdecznie pozdrawiam. Zobaczcie, to górę normalnie tutaj ścieli. Jakiś miesiąc temu byliśmy tam z tyłu i wiedziałem, że część góry ścieli, ale zobaczcie z tej strony, co tak bardzo się męczyliśmy pierwszy raz i drugi raz. Oczywiście moje dzieciątka <laughs> dały radę, bo są saniaczkami. Ale zobaczcie, jak tutaj bardzo ładnie to przycięli. Będziemy bliżej, pokażę. Wam to mi się podoba. Zobaczcie, czy tak w Polsce to działa? No oczywiście do tej pory powiem wam szczerze, że nic nie było, żadnych opłat. Dopiero teraz od niedawna, gdzieś być może od tygodnia są te płatne parkingi. 1000 koron przez cały dzień. Naprawdę to jest coś pięknego, aż szkoda, że tak powiem, opuszczać tę Islandię. Ale wierzę to, że w Polsce też jest fajnie i cudownie i tak dalej. Ale zobaczcie tutaj, jak bardzo ładnie tutaj to wycięli. I no ale sprzęt mają tutaj. Więc dlaczego nie? Wcześniej tam przychodziliśmy, a teraz idziemy tutaj tak fajną taką drogą, gdzie naprawdę te samochody mogą wjeżdżać. Czyli już wiem, którędy po prostu wjeżdżały te auta. I tak powstają po prostu nowe szlaki na Islandii. No teraz to już można wchodzić, słuchajcie. By się uparł, to może i autem można by było. W Szwecji to nie pod takie górki wjeżdżaliśmy. Ale tam już na którymś filmiku opowiadałem, więc nie będę się powtarzał. I już na tej górze będziemy u celu.
And so I think that's also a reason.
Więc bardzo fajnie
I'm like, it's
teraz zrobili. Ale zobaczcie, turyści dalej tam idą na szczyt. Czyli tak naprawdę nie wiem, gdzie ta lawa, do jakiej po prostu dolinki się przelała. Być może, że tam z tyłu gdzieś, ale zaraz zobaczymy. Może nie zaraz, tylko za parę minut. Zobaczcie, faktycznie zeszła z tej strony tutaj, gdzie schodziliśmy gdzieś mniej więcej miesiąc temu. Może mniej. Tam zobaczcie, samochód wjeżdża ratowniczy.
A on idzie za nimi.
Tak, być może, że idzie dziecko i chce ich zawrócić. Zobaczcie, tam auto jedzie. Zastanawiam się, gdzie ona tam dalej wiedzie.
No tam.
Ale te autka są naprawdę. A powiem wam tam, że naprawdę to jest stromo, bo wchodziliśmy.
Zobaczcie, zobaczcie. Napęd 4 na 4 i idzie. No słuchajcie, zobaczcie. Byliśmy. Ja mówiłem, że z tego samego miejsca wystartuję tym dronikiem, ale zobaczcie, zalane jest. Jak niewiele brakuje, żeby to się przelało. Tutaj w kolejną dolinę. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, mamy go. Zobaczymy, czy będzie tak samo strzelał, jak strzelał. Naprawdę podniosło się, że tak powiem, bardzo, bardzo. Gdzieś 5 metrów, 10 metrów tam w głębi startowaliśmy tym dronikiem. Zastanawiam się, czy strzela, czy nie. Słuchajcie, coś się tam dzieje, ale wszystko to wypływa z boku. Zobaczcie, już nie ma takich efektownych strzałów, jak było chociaż, ale jest dużo, dużo mniej. Bo jest wyższy, dokładnie, musi pęknąć. Tak. Zobaczcie, ile tego wychodzi. Bym powiedział, że nawet więcej niż jest.
No słuchajcie, zobaczcie, robi wrażenie tutaj. Planujemy teraz z dzieciaczkami przyjść za 2, za 3 dni. Ale tak naprawdę zobaczcie, jak to szybko się posuwa. Teraz tu siedzieliśmy gdzieś 45 minut i gdzieś przy nas z 20 minut, przepraszam, 20 centymetrów się tutaj ta lawa zbliżyła. Oczywiście nagrałem timelapsa, więc tam jest nagrania 2 minuty, więc podejrzewam, że to będzie widoczne. A teraz idziemy zobaczyć tam jeszcze na tą górę. Jakieś stromo, być może wejdziemy, a jak nie, to sobie dzisiaj odpuścimy. Ale jest żar, normalnie żar.
No,
No.
twardziel będę i podejdę.
A, kurde, pas to tak wali normalnie, że niesamowicie.
A nie będę.
Dobra, chodź, no. Można sobie paróweczki coś.
No robi wrażenie normalnie. Zobaczcie, że ta lawa cały czas pod dołem naciska, płynie. A te góry się wypiętrzają tutaj, czyli ta zastygła lawa. Robi naprawdę wrażenie. Słuchajcie, przyjdziemy za 2-3 dni, bo teraz jest naprawdę fajne dojście tutaj. I na pewno będzie to wyżej, jeszcze wyżej. Gdzieś brakuje, słuchajcie, 10 metrów, może 5 metrów w niektórych miejscach, gdzie by się przelała ta magma i wpadła do kolejnej, po prostu przelała się do kolejnej dolinki. Nie, coś pięknego. Słuchajcie, zobaczcie, jak to się przelewa. Fajną dzisiaj pogodę wytrafiliśmy. Jutro w piątek i w sobotę ma naprawdę wiać strasznie i deszcz ma padać. Robi wrażenie. Zobaczcie, nawet tutaj usypali ścieżki. Nie, to mi się podoba, naprawdę. Ja nie wiem pod takim względem w Polsce, jak się po prostu ta turystyka rozwinęła. Ale tutaj naprawdę jeszcze na odcinku 10 lat do tyłu to naprawdę to wszystko raczkowało. Islandczycy sobie uświadomili, że na turystach jest kasa. Przede wszystkim teraz jak ta korona po prostu uderzyła te, no nie wiem, rok temu? 2 lata temu. I oni sobie po prostu naprawdę to uświadomili, że na tym jest pieniądz i trzeba tutaj jak najwięcej zachęcać tych turystów. Idziemy, być może tutaj język zobaczymy. Nigdy tutaj nie podchodziliśmy. A dzisiaj naprawdę jest fajna pogoda. Chodź tu, żono moja. O, nie jest tak stromo na tą górę. Jakbyś chciała, to wiesz, możemy wejść. Nie no, ja się bardzo dobrze czuję. Ja pamiętam pierwszy raz, jak tutaj <laughs> szliśmy, to było masakra. Macie tam na filmiku normalnie. Ale nie, zobaczcie. Tutaj z tej strony, jak to jest pozalewane fajnie. Czyli idziemy, idziemy. Bo być może, że za kilka dni <laughs> nie przyjdziemy.
To nie wyjdziemy, bo tu zamknięte.
Więc korzystamy tu z tego. Tu musiało naprawdę pięknie to wyglądać. Rzeka magmy. No ale nic, no to są... Było zaledwie kilka, że tak powiem, dni, gdzie to się po prostu przelewało i my mieliśmy wtedy sztormy, naprawdę tutaj nie dało się nic zrobić pod tym względem, żeby przyjść, coś nagrać, a o dronie to zapomnieć.
Zobaczcie, to wszystko tutaj jest. No to wchłonie, tutaj to dolinę wchłonie, ja już to widzę. A jak się okaże, że to jest naprawdę ten wulkan tarczowy, to tutaj zaleje to wszystko. Ale z tej strony, zobaczcie, ona ma ujście do Atlantyku, więc ja myślę, że już Islandczycy na pewno, jak coś wiedzą więcej niż my, to na pewno myślą nad tym, żeby tutaj porobić po prostu jakieś korytarze i żeby to po prostu puścić w stronę po prostu Atlantyku. Zastanawiam się, słuchajcie, oni tutaj gdzieś ten mur robią, który miał tam być wysokości 4 metrów, 8 metrów i 12 wał. Przepraszam, ale z tej strony go nie widzę. Tutaj stoi jakiś ciężki, zobaczcie, sprzęt. Ale nie widać. Być może, że to jest od strony tam Reykjaviku, z tamtej strony. Ale to z tej strony na pewno nie dojdziemy. Bo jeszcze by się dało tutaj do góry, zobaczcie, przejść. Ale już teraz ta magma po prostu zalała w to dolinkę. Tutaj co widać. I się nie da. No jest za bardzo ryzykowne <laughs> chyba, żeby po tej magmie tam przejść. Ja bym przynajmniej, chociaż jestem ryzykantem, zawsze żona to mówi, że ryzykuję. Ale no, pokazuję wam to tak, jak ja to widzę. Być może źle, być może dobrze. Zapraszam do komentowania. Słuchajcie, baterię zmienię, bo już mam tutaj 9%, a dalej mi nie pipczy. Nie wiem, ale sprzęt, zobaczcie, DN 10, nie znam się na tym, kata, chyba najcięższe sprzęty. No to nic dziwnego, że takie góry, słuchajcie, taki sprzęt pruje. Nie no, kurczaki. No podejdziemy oczywiście, że tak. Zobaczymy, zobaczcie, kurczę, ale to fajnie musiało wyglądać. Naprawdę. Jak to się przelewało. Nie no, coś pięknego to musiało być. Zazdroszczę <laughs> tego materiału, słuchajcie, na YouTubie. Tak naprawdę kto wstawił i widział właśnie z tego miejsca tutaj. Nie no, coś pięknego. No słuchajcie, sprawa się wyjaśniła. Tutaj, zobaczcie, jest jakiś tam wał zrobiony, usypany, ale czy on ma naprawdę 4 metry, to nie wiem. Ale ta lawa tak naprawdę jest bardzo ekspensywna, że tak powiem. I przelała się z drugiej strony, czyli nie zdążyli oni. Po prostu nie zdążyli. Ale dobra, podejdziemy tam bliżej i zobaczymy, jak to wygląda. I znowu miało być tylko, słuchajcie, materiał z drona. A, wyjdzie jak zwykle. Ale zrobię to po prostu. Używam, lubię tego słowa przebitkę, taką kilkuminutową, te sceny takie najfajniejsze, a cały materiał wrzucę na następnym filmie.
Jak ktoś będzie chciał po prostu obejrzeć cały ten materiał z tej naszej ekspedycji dzisiejszej, więc będzie mógł sobie obejrzeć. No mamy, słuchajcie, zobaczcie. O, to są już teraz... Ile tam było, Monika? 10-14 metrów sześciennych. Słuchajcie, tej magmy wylatuje na sekundę. Wypływa, przepraszam, wypływa. No to podejrzewam, że jest bardzo dużo. A jakiś czas temu znalazłem, że to się podwoiło po prostu. Ta erupcja wypływu tej magmy. Słuchajcie, ja wyłączę. Może, a nie, już jesteśmy tutaj, więc nie będę wyłączał. Później się coś po prostu poprzycina. Nie, no zobaczcie, jest tutaj coś usypane takiego. No ale niestety to nie zdało rezultatu, że tak powiem. No jesteśmy z drugiej strony. Zobaczcie tego wulkanu. Bo myślałem, że z tej strony da się nawet zobaczyć, ale niestety. A tam jeszcze się można wejść pod górę, na górę. No to może być ciekawe. Tylko nie wiem, czy dzisiaj mamy czas, żeby tam wejść. Zaraz zapytamy się tutaj mojej żony. Żono moja, zobacz. To jeszcze trzeba iść dalej i dalej. No, nie wiem, czy mamy czas. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że rezygnujemy tutaj. Bo akurat tutaj słabiutko dzisiaj stoimy z tym czasem. Ale następnym razem możemy tam podejść. Zobaczcie, bo tam już jest ta góra. I będziemy jeszcze bliżej niż staliśmy. Słucham? Nie, nie, to zobacz, to trzeba jeszcze iść kawałek, no nie? No. Dobra, słuchajcie, żegnam się. Na razie. I oglądajcie tam mnie.